I tak, moi drodzy, siedząc ostatnio w internecie i szukałem miejsc, które mogę odwiedzić i zobaczyć coś ciekawego, trafiłem na tekst, który opisywał to miejsce, do którego się właśnie udaję. A mianowicie w miejscu tym był Napoleon. Tak właśnie, mój imiennik, który zatrzymując się pod tym miejscem, oczywiście w latach świetności, wypowiedział: o, wreszcie pałac. Więc co? Jesteśmy w Kamieńcu. Zapraszam. Tak, moi drodzy, za moimi plecami widać bramę oraz w tyłach budynek pałacu. Niestety jest wszystko zamknięte. Mianowicie obecnie budynek, właściwie posiadłość, należy do jakichś PGR-ów czy czegoś takiego. No i oczywiście niedziela, czyli wszystko pozamykane. Ale nie martwcie się, mam ze sobą drona i za chwilę pokażę Wam wszystko z powietrza, bo przestało na chwilę padać. I tak, moi drodzy, jestem cały podjarany, gdyż okazało się, że spotkałem tutaj tubylców. No i za drobną opłatą wpuścili mnie. Weź, chcesz łazić, to chodź, nie ma problemu. No więc co? Da-da! Jestem praktycznie już na terenie. Właściwie jestem na terenie, ale trzeba uważać na miny. No dobrze, przyjrzyjmy się temu pałacowi z bliska. Zobaczcie. Natura przyszła po swoje. Tu piwnica. Wszystko zawalone. No i tak, zobaczcie. Kiedyś gościł tu sam cesarz Napoleon. Uwaga, mina. Może wchodził po tych schodach? Może wejdźmy najpierw od głównej strony. I to nic, że pada. No niestety, dachu już nie ma. I tak naprawdę podejrzewam, że z tego miejsca już niedługo nie zostanie nic. Monumentalne.
Zobaczcie. Pałac należał do rodu Finckenstein. Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam. Nie wiem, nigdy nie byłem dobrym lingwistą. Ukończono go w 1720 roku. Budowa trwała rekordowo, bo 4 lata. Później pałac już tylko rozkwitał. Gościł tu znane osobistości, między innymi Napoleon, który stwierdził, o, wreszcie pałac. No i tak, później to wszystko się rozwijało dalej. Niestety przyszła druga wojna światowa, pałac nie został zniszczony, ale później stacjonowały tu wojska radzieckie, które opuszczając to miejsce spaliły je, tak żeby nic nie zostało.